Wygląda to. O, tu będzie chyba. O, to się tak bierze. Tutaj jest przestrzeń pod belką też. I to się bierze tak. Tak i tak. No diabeł. Nie chce się zamknąć. Ale ja bym chciał w takiej pozycji go mieć. Bez otwierania tych belek. Taki i on jest. I tu ma jeszcze jakiś rowek. Gumę się wyjmuje i ma taki rowek montażowy.